Hej, z tej strony jestem wraz z Merkurym i gramy w Diablo dwa The Lord of Destruction.
Help me. Follow me. This is yours.
Forgive me. Goodbye.
Oops. Forgive me.
Ups, forgive me.
Oops.
Ups.
Cześć. Okej.
E, I mam teraz nowy mikrofon, może słyszycie.
Ej, ty możesz ze mną robić na przykład...
Dam ci zero golda, ok?
O!
O. Eee.
Nie. Chodź. Kurczę, kurde, kurde, kurde.
Chodź po questa.
Co ja dodałem? Co to ja tu mam?
Tak chyba każdy wie, co to jest Diablo, przynajmniej powinien. Bo Diablo to jest takie R P G, dość stare, ale jare. Tylko niestety gramy po angielsku, gdyż nie wiadomo czemu. Kupiliśmy po prostu grę oryginalną. Mamy ją po angielsku, a nie po polsku. Więc what the fuck?
I am Akara, High Priestess. There is a place of
Dobra, tam nieważne co ona tam mówi. A my, a my Den of Evil, czyli jak to się nazywało?
O, questa dostałem od ciebie.
Siedlisko zła?
Ta, siedlisko zła.
No ale tutaj tylko ej, zaproś. O, party jesteś. Bujakosza.
<laughs>
Tak, i najlepiej się tutaj gra z mapą włączoną.
They'll never see me coming.
Aha, i my gramy na podwyższonym poziomie trudności, czyli Players osiem. Czyli trochę będzie trudno. Ej, czemu ja nie mam...
Zmień sobie na kutary.
No, no tak. Ja się dzieje, czemu ja tak słabo ten... Słabo nawalam.
Come on. A gift for you. Follow me. Come on.
Oops.
Oops.
Forgive me.
Bye.
Oops. Forgive me.
Oops.
Oops.
Ups.
Ups, ups.
Forgive me.
<laughs>
Uuu, ale rzeź.
Level up.
Uuu, level.
Ja będę dodawał ałatę.
Ale co? A ja co mam dodać?
Nie wiem, ja nigdy nie grałem barbarzyńcą.
Howl.
Hail to the king.
Hmm. No, dodam se w Howla. Zobaczymy. Wow. Ej, uciekają ode mnie.
Ej.
Zarąbista giera.
No. <laughs> To się nie da nudzić.
Patrz to.
To szkoda, że nie ma autoluta. Rakaniszu. Ej. Trafiaj go. Ej, i nie teleportuj się.
Lol, jakie ja mam lagi u ciebie.
No i co?
Hmm.
Ale ja się z tobą nie mogę połączyć.
Dlaczego ja mam lagi? Pff, a ty masz ping pięćset.
No i co?
I przez to mam ping milion przez ciebie.
Mam Sceptera. Będzie trochę warty. Czyli tą mackę dla tego.
A ja jeszcze
Dla Palka.
jeden nabiłem.
Tak, na początek zapomniałem jeszcze dodawać w Claw Mastery, czyli mistrz, mistrz, e, mistrz szponów, że tak się wyrażę.
Wow.
Tak, nie nagraliśmy menu, ponieważ nie da się go ściszyć w ogóle. I po prostu to była masakra.
Patrz, mam dzidę.
Pokaż, pokaż, pokaż.
I nie wiem, kiedy trafiam w kolesia.
O. Aha, refilling przeczytałem, okej. Ha! Ej, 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 ej. Tak czasami w tych skrzyniach są pułapki. O, super.
Ej, moje berło!
Ja, super! Ło! Super berło. Będzie pięć tysięcy, będzie pięć tysięcy.
Ja bym sobie założył.
Mnie nie stać, znaczy nie mam tyle tego siły, ale i tak dla zabójczyni jest przecież kuter. Czemu ja strzały zbieram?
Ja bym sobie i tak założył to.
Właśnie tak zastanawiam.
O, czekaj.
Ha! Ej! Wow! Toporek i jeszcze rzucasz oszczepami, ty. Idź na Euro dwa tysiące milion.
Mi się te już skończą.
Tak. Tutaj są różnego e, typu bufy takie. Jak to się nazywa? Aurę.
Nie wiem.
Dobra, no to powiem, że to jest aura.
To co ja chcę dodać?
To jest aura experience'u, czyli że... Ty w sumie dodawaj.
Szósty level.
I dexterity. E, to jest aura doświadczenia, czyli więcej po prostu doświadczenia się dostaje. Jak się to ma. A ja to sobie dodam.
Wow, jaki damage robię.
Ja sobie dodam w Claw Mastery. Mam plus trzydzieści dziewięć procent damage'a, atak plus czterdzieści i sześć procent szans na crita. Są w ogóle crity? Oho.
Tak?
No ja właśnie też tak się zastanowiłem.
Może masz więcej procent na jakby sto procent tego uderzenia twojego.
Możliwe.
Ej, ty mi wszystko kradniesz, bo ty masz mniejszy ping.
I
No i... Jeszcze mi ukradłeś tą... No jasne.
Masz. Masz czapkę.
O, weź sobie już ją.
Ale ja jej nie chcę.
Ja też nie.
Kotor. O.
O, tu jest jeszcze Flavia. Turn back. Nie.
Turn back. Nie. Musimy wykonać...
O, tu za słabe mopki są.
Chodź tam.
Chodź do góry.
Jak to było? Zimne pustkowia? Nie, zimna równina, o.
Nie wiem. Ale to jak to się... Cold Plains.
To zimna równina.
Wow, boss.
Wow.
Oh fuck. Ginę.
Ała, ała. Ała, coach, pozdro. Ten...
I can't carry anymore.
Ło, złota maska. O kurde, uciekaj, uciekać, uciekać, uciekać.
No i podniosłeś ją, Jezu.
Uciekaj.
Ja wszystko wywalam z ekwipunku, a ty mi ją podniosłeś. Oj.
Wow.
I nic nie będę miał później.
Ej, chodź tam niżej, do tego... Yy,
Nie. Nie, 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 nie.
coś tam zła.
Już jedną rozwaliłem.
Ale została ta gold. Ona jest roz...
No to rozwali się.
kurde... Przekopana.
Ale mam lagi.
Gdzie jest... O. Szam, szaman, szamanik, trzeba krzesić.
I need more mana.
I need more money. O, o, o. Da się jakoś szybko ustawiać potiony w pasach, bo tak się
Chyba nie.
Hmm.
Chodź o. Chodź tam niżej.
Ja się teleportuję.
Musimy do tego. Ej.
Ej. Jezu, ja w ogóle już nic nie mam z tego, z tego wyjścia.
Się podzielimy.
Yes?
Żadnej kasy nie dostanę.
tysiąc siedemset, dwieście... Lol. Ten Superior Scepter, ona chce dwieście dwadzieścia cztery. A za...
A jaki to ma damage?
A zwykły scepter, patrz. Zwykły scepter to jest tysiąc siedemset chciała, a tamten chciała yy, dwieście.
Ale jaki ma damage ten za dwieście?
sześć do jedenastu, a tamten...
A ja mam jednak dwa tysiące.
A tamten ma sześć do jedenastu.
O, to możesz mi go dać.
Ja go sprzedałem.
Aha, on tylko dwieście był wart. Teraz go kupisz za dziesięć tysięcy.
Ej. Ej, sprzedam ten złoty ten. Złoty ten teges. A, sprzedam go. I chodź się podzielimy kasą. Gdzie jesteś?
Ile za niego dostałeś?
pięć ka.
Aha.
Już się nie da więcej.
To max jak na ten. Hmm. cztery K dostałem.
No, połowę.
Good day. Yes?
Aha. A co by sobie tu kupić? Mały shopping trzeba zrobić. Hmm. O! Helmet. O!
Jakieś ona katary.
Hi there. Greetings.
O, ma. O, tu jest na dwa diamenty, to sobie kupię. Znaczy dwa klejnoty, czy co tam jest. Wspomniałem, jak to się nazywa.
Gold. Aha, dwa miejsca na dwa sloty. O! Ja mam już nawet fajny setyk, secik. To są za tysiąc buty, a tylko dwa więcej obrony, więc nie kupuję.
Ja w ogóle nie mam butów. Biegam na bosaka. Buja kasza.
A ja sobie chyba kupię... Eee, wow. Dwie maczugi chciałem sobie kupić, ale tutaj widzę... Ile to jest? One hand. To będę biegał z dwoma broniami. O, jeszcze cztery mi tysiące zostało.
<laughs> Patrz, gdzie ty jesteś?
O, Gerheda. Czekaj, co? Lol. Nie wiedziałem, że są takie ten...
Jakie?
Repairs one durability in thirty-three seconds, czyli że jeden... Jeden ten... E, zniszczenie poprawia trzydzieści trzy sekundy. Nie wiedziałem o takim czymś.
Ja też nie. Może doszło w tym patchu.
No możliwe, bo my najnowszym gramy.
A co on ma w ogóle na trade'cie normalnym?
Wow!
Eee, wow. To se kupię. Wow. To se też kupię. To takie.
Wow, to też kupię. O, ma kutara.
<laughs>
Gamblingu. Wow, złoty kutar! Oh yeah! <laughs> Oh yeah!
Złoty czy żółty?
Żółty.
Oho.
Du, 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 du. Nie rozróżniam koloru, ko kolorów, kolorów. Du, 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 du.
Dobra.
Bujakosza. Chodź, bujakosza. Się nie bujaj.
Gaben?
Gaben? Ja zakładam, że tutaj będzie obozowisko, znaczy siedlisko zła, o. O. Ahaha. Ha, ha. Who's the bitch?
Ja już tu zakładałem wcześniej.
<laughs> Who's the bitch?
So dark. Perfect.
<laughs> Who's the bitch, bitch?
O. A to ja mam mój bieg.
Jakie masz obrażenia na tym swoim?
jedenaście, czternaście.
A to ja mam na tym czarze, mam dziesięć dwadzieścia sześć. Ej, ja mam pomysł.
To ty... Który ty masz level? Czwarty level. Ja mam piąty, szósty, piąty, szósty.